Zostały nam dosłownie ostatnie trzy miesiące roku dwa tysiące dwudziestego piątego i pomijając to, że nie wiem, kiedy to minęło, myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest najlepszy moment na wejście w lock-in i poprawienie swojego życia przed nowym rokiem. Bo nie wiem jak wy, ale w styczniu, jasne, wyznaczam sobie cele, planuję jakoś to, co chcę zrobić przez rok, ale jednak w zimę nie jestem w stanie o tako się przestawić z trybu święta, wolne, cozy na lock-in i tunnel vision. Dlatego jesień, wrzesień właściwie, to jest idealny moment na rozpoczęcie swojej transformacji, na to, żeby po prostu ulepszyć swoje życie, poprawić jego jakość. Bo wiecie co? Zmiana nie przyjdzie sama. Ona nie przyjdzie sama, ale możemy wykorzystać to na naszą korzyść. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak najlepiej wykorzystać ostatnie miesiące tego roku, to zostańcie ze mną do końca. Hejka, ja jestem Emilka i jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to witam Was bardzo, bardzo serdecznie, a wszystkich, którzy są ze mną tutaj już od jakiegoś czasu, witam ponownie. Dziękuję bardzo, że ze mną jesteście i że mnie wciąż wspieracie, mimo że miałam teraz trochę przerwę od YouTube'a. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który jest zupełnie inny od moich poprzednich filmów, ponieważ nie jest to vlog, tylko chciałabym się podzielić z Wami tym, co ja planuję zrobić przez ostatnie miesiące tego roku i jak chcę udoskonalić siebie przed początkiem kolejnego. Bo zawsze w jesieni mam takie coś, że to jest idealny moment na to, żeby zrobić w końcu lock-in, powrócić do rutyn, wyjść z tego slump i z takiego po prostu, wiecie, bed rotting, nie, brak motywacji, brak dyscypliny i przejście w stan takiej hibernacji, ale nie czegoś jak sen zimowy, tylko bardziej widzę swój cel i do niego dążę. Więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do filmu. Pewnie słyszeliście o tym, że mózg za bardzo nie odróżnia naszych myśli o tym, co jest prawdziwe, a od tego, co my sobie wyobrażamy, co my sobie wmawiamy. I to może działać zarówno na naszą korzyść, jak i niekorzyść. Bo kiedy chcemy coś w sobie zmienić i próbujemy robić te czynności, ale w głowie wciąż pozostajemy tą starą osobą, to mamy taki kryzys, mamy dysonans i mózg nie potrafi wypełnić tej dziury pomiędzy tym, kim próbujemy być, a między kim jesteśmy dalej w swojej głowie. Wtedy mózg, chcąc połączyć ze sobą te dwie tożsamości, po prostu wraca do starych nawyków, bo łatwiej jest wrócić do starych nawyków, niż zmienić swój proces myślenia. I właśnie przez to, mimo wielu prób zaczynania jakiegoś robienia glow-upu, czy próby na przykład pójścia na siłownię, albo samorozwoju, czy cokolwiek z tych rzeczy, To mimo tych wielu prób nie jesteśmy w stanie kompletnie odciąć się od dawnych siebie. Ale może to też działać na naszą korzyść i na tym powinniśmy się skupić, bo kiedy zmienimy tożsamość, to nasz mózg sam się dopasuje do tego, kim się stajemy. I właśnie wtedy zmienia się nasze życie. Czy to nie jest taka pokrzepiająca bardzo myśl, że póki żyjemy, możemy codziennie się zmieniać, ciągle być nową osobą, podejmować nowe próby, wyznaczać sobie nowe cele i do nich dążyć? Bo nasz mózg jest na maksa elastyczny, ale albo on dopasuje się do nas, albo my będziemy musieli dopasować się do niego. A ta zmiana tożsamości powinna zacząć się przede wszystkim od wizualizacji i od wybrania tego, kim tak naprawdę chcemy być. A co za tym idzie, zmiany też naszego podejścia. Myślę, że w naszych czasach każdy w jakiś sposób goni za tym niesamowitym, ogromnym glow-upem, który zmieni nasze życie i sprawi, że będziemy milionerami w wieku dwudziestu lat. Słuchajcie, tak jak to może się udać, tak jest to jednak dość nierealistyczne, jeżeli to, kim teraz jesteśmy, to jest po prostu uczeń, który połowę dnia spędza w szkole, a połowę dnia siedząc na telefonie. Ale wciąż możemy mieć ten glow up. Ale glow up to nie jest tylko aspekt fizyczny. Tu nie chodzi tylko, żeby być coraz ładniejsza, coraz fajniejsza, coraz lepiej się ubierać i żeby nasza sylwetka wyglądała jak z okładki jakiegoś magazynu. Chodzi przede wszystkim o glow up mentalny. I właśnie teraz sobie pogadamy o tym, co możemy zrobić, żeby poprawić jakość swojego życia, czyli co możemy zrobić, żeby przejść ten psychiczny glow up. Po pierwsze i myślę, że najważniejsze, trzeba się odciąć od toksycznych ludzi. Znacie pewnie to powiedzenie, że jesteśmy średnią pięciu czy ośmiu osób, z którymi spędzamy najwięcej czasu. Bo nasz mózg jest trochę jak kameleon i jeżeli ludzie wokół nas są negatywni, są bardzo krytyczni, są bardzo oceniający i leniwi i nie chcą wcale się zmieniać, to nasz mózg także będzie się do nich dopasowywał i też nie będziemy chcieli wcale się zmieniać, wcale się poprawiać, doskonalić. Dlatego właśnie powinniśmy jak najszybciej pozbyć się toksycznych znajomości z naszego życia. I uwierzcie mi, może będzie na początku ciężko, żeby być samemu, ale wciąż bycie samemu to nie jest to samo co samotność, bo można być samemu i nie być wcale samotnym, a można mieć mnóstwo, mnóstwo przyjaciół i być tak samotnym. A pamiętajcie, że urywając kontakt z osobami, które są dla nas złe, my nic nie tracimy. My nie tracimy. To ci ludzie tracą od danego przyjaciela, kogoś, kto był zawsze dla nich. To jest dosłownie ich strata i nie w tym sensie, że o, their loss, tylko bardziej w tym, że naprawdę, jeżeli wiecie, że jesteście dobrymi przyjaciółmi, jeżeli wiecie, że jesteście dobrymi ludźmi w ogóle, to kończąc znajomość z kimś, kto zatruwa wasze życie, nic nie stracicie, bo na miejsce tych znajomości w pewnym czasie przyjdą nowe znajomości, lepsze znajomości. Bo pamiętajcie, że prawdziwy przyjaciel nie będzie was oceniał, nie będzie was krytykował, chyba że mówimy tutaj o konstruktywnej krytyce, która odbywa się jakby z waszą, z waszym udziałem do was w rozmowie. Nie będzie próbował was przyćmić i też nie będzie oczerniał was przy innych ludziach. Będzie po prostu was zawsze bronił, nawet jeżeli was nie ma obok. Ale to z tym, jakimi się stajemy przez ludzi wokół nas, działa nie tylko do tego świata naszego realnego, fizycznego, ale także do tego, co się dzieje online. Bo twórcy, których treści konsumujemy, tak samo wpływają na nasze postrzeganie świata, czy na to, jak się czujemy. Dlatego przechodzimy do punktu kolejnego, mniej scrollowania. I mówię to głównie do siebie, bo mam z tym ogromny problem teraz i próbuję jak najbardziej ograniczyć to korzystanie z mediów społecznościowych, z telefonu, chociaż ciężko mi to idzie. Ale nie poddaję się i staram się dalej, bo wiem, że jednak najważniejsze jest moje samopoczucie i to, co ja robię w ciągu swojego dnia, a jeżeli tracę godziny życia na to, żeby patrzeć, jak inni ludzie przeżywają swoje życie, no to chyba coś jest nie halo. Dlatego właśnie robimy unfollow dla wszystkich, którzy nas nie inspirują, których treści nie dodają nam po prostu motywacji i takiego zapału i chęci do życia. Jeżeli czujecie się gorzej po obejrzeniu czegoś, albo jeżeli zaczynacie się porównywać, to jest znak, żeby po prostu kliknąć unfollow. A po drugie, co do tej kwestii telefonu, to nie bierzemy telefonu od razu po wstaniu. Wiadomo, ja nagrywam dla Was vlogi, więc też nie jest mi do końca możliwe, żeby po prostu odłożyć telefon i, i nie mieć go przy sobie. Jednak zachęcam, że wtedy, kiedy możecie, po prostu bądźcie bez telefonu. Zostawiajcie sobie telefon na noc w innym pomieszczeniu, chociaż też budzik. Trwa rok szkolny, wstajemy do szkoły, znaczy ja jeszcze nie, <laughs> bo ja idę na studia, ale, ale wciąż potrzebujemy włączyć sobie budzik, no bo jak inaczej wstaniemy. To wyłączcie ten budzik i zostawcie ten telefon. Idźcie do łazienki, zróbcie skincare, wypijcie wodę, pomalujcie się, czy cokolwiek tam robicie, a telefon weźcie maksymalnie jak najpóźniej tylko się da, bo to polepszy od razu cały wasz dzień. Na serio. No i tak samo przed spaniem też powinniśmy odkładać telefon na jakiś czas, bo wiadomo, światło niebieskie, w ogóle światło niebieskie tak wysusza. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale można mieć autentycznie przesuszoną skórę od ilości światła niebieskiego, które jest wokół nas. No a też oczywiście każdy wie, że od światła niebieskiego hamowane jest wydzielanie melatoniny i przez to jest nam ciężej zasnąć. Plus telefony są tak bardzo przebodźcowujące, Że jeżeli mamy milion klatek na sekundę, no to oczywiste jest to, że nie możemy zasnąć od razu. Trzeci punkt naszego psychicznego glow-upu to będzie czytanie książek. I ja Wam nie mówię, że macie czytać jedną książkę tygodniowo albo nawet jedną książkę dwutygodniowo czy trzytygodniowo. Nie. Chodzi po prostu o sam fakt tego, że jesteście w stanie usiąść, otworzyć książkę i czytać. Bo nie tylko dowiecie się czegoś nowego, ale też rozwiniecie słownictwo i poprawicie swoją koncentrację. Też nie chodzi o to, żeby czytać tylko książki samorozwojowe. Możecie czytać jednocześnie jedną książkę taką, która ma Was edukować na jakiś temat i jedną książkę, którą czytacie po prostu for fun, bez żadnego powodu, tylko po to, żeby się rozerwać. Punkt czwarty, czyli wdzięczność. I cannot stress this enough. Wdzięczność pomoże Wam ze wszystkim. Naprawdę. I mimo że wiem, że czasami wydaje się, że nie mamy za co być wdzięcznym, to możecie mi zaufać, że jeżeli dojdziecie do wprawy, to w nawet najzwyklejszym dniu znajdziecie mnóstwo rzeczy, za które warto jest być wdzięcznym. Nie trzeba wypisywać konkretnej liczby rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. To nie jest tak, że codziennie wieczorem piszcie dziesięć rzeczy, za które dzisiaj byliście wdzięczni. Nie, no bo to tak nie działa. Czasami jest więcej rzeczy, czasami jest mniej rzeczy. Ale chodzi przede wszystkim o wyrażanie tej wdzięczności i o zauważanie małych rzeczy. Takich jak na przykład to, że nie wiem, że mam ciepłą kołdrę i wygodne łóżko, albo że jeszcze póki co mam wakacje i nie muszę stresować się powrotem do szkoły. Mimo że się strasznie stresuję pójściem na studia, a to już inna historia. Albo za to, że macie dach nad głową, czy jedzenie, które możecie zjeść, że macie ciało, które dla Was pracuje i które po prostu działa dwadzieścia cztery na siedem, żebyście Wy mogli nawet leżeć i nic nie robić. Więc w tej wdzięczności też uważam, że ważne jest, żeby po prostu mówić szczegółowo. Że nie tak, jestem wdzięczna za to, że mam dom, tylko mogę powiedzieć, że jestem wdzięczna za to, że mam dach nad głową, że mam kochających rodziców, którzy zapewniają mi dobre życie i dzięki nim mam w tym domu swój własny pokój, własne łóżko, w którym mogę leżeć i się wysypiać i które jest tak bardzo wygodne i ciepłe i komfortowe. Jeżeli znajdziecie tą, to źródło tego, skąd możecie czerpać wdzięczność, to nigdy Wam tego nie zabraknie. Jeżeli jesteście wierzący, to dobrą praktyką jest na przykład właśnie dziękowanie Bogu codziennie za to, co zauważacie, że, że dla Was zrobił, bo uwierzcie mi, wtedy Wasze powody do wdzięczności się nigdy nie skończą. Punktem, o którym nie mogłabym zapomnieć w tym psychicznym glow-upie, jest słuchanie podcastów. Ja uwielbiam słuchać podcasty. Chodzę codziennie rano na spacery i wtedy staram się przesłuchać przynajmniej jeden odcinek danego podcastu. Nagram Wam o podcastach oddzielny filmik na TikToku, żeby po prostu nigdzie się to nie zagubiło. Ale tak right off the bat mogę Wam polecić na przykład Mel Robbins, albo Huberman Lab, czy na przykład Jay Shetty Podcast. Wszystko Wam to zbiorę i, i po prostu nagram Wam dłuższy filmik na TikToka i wtedy po prostu będziecie to mieli w zasięgu dwóch, trzech kliknięć każdego ranka, czy, czy kiedykolwiek chodzicie na spacery. A takie coś, co łączy ze sobą glow up psychiczny i glow up fizyczny, to oczywiście spacery. Jeżeli oglądacie mnie przez jakiś czas, to wiecie, że ja uwielbiam spacerować. Ja chodzę wszędzie i zawsze i nigdy mi się to nie znudzi, naprawdę. Ale spacery, już pomijając fakt, że są treningiem całego ciała i ten typ ćwiczeń jest bardzo, bardzo korzystny, no bo nie czujecie aż tak tego zmęczenia. Możecie robić wiele rzeczy naraz, bo możecie słuchać podcastów, rozmawiać z kimś przez telefon, być z psem, czy, czy po prostu wyjść z rodziną na spacer, ze znajomymi, pójść gdzieś, gdzie musicie i tak być. Można też oczywiście po prostu pomyśleć, czy odpocząć od natłoku wszystkiego, wszystkich bodźców, dźwięków, rzeczy. Spacery możemy też traktować jako taki trening poczucia obecności, stałości, że wiecie, że skupiacie się na tym, co tu i teraz, skupiacie się na tym, co widzicie, co słyszycie, co czujecie. Więc generalnie spacery to jest taki cheat code, bo są dobre i dla ciała, i dla mózgu, dla waszej duszy, po prostu dla wszystkiego. Płynnie przejdziemy sobie od razu do tego glow upu fizycznego, no bo nie oszukujmy się, to też jest ciekawy temat i ja na przykład bardzo lubię oglądać filmy związane z glow upem, z tym, jak się udoskonalać, upiększać też, bo słuchajcie, to jest po prostu styl życia, to jest przyjemność dla mnie w tym momencie. Myślę, że ważną rzeczą w tym wszystkim jest ruch, ale nie mówię ruch, że musicie chodzić na siłownię. Nie, bo to chodzi generalnie o to, żeby to była taka forma ruchu, taka forma aktywności fizycznej, którą możecie wykonywać codziennie lub prawie codziennie, która Was nie męczy kompletnie i którą lubicie przede wszystkim. Bo jeżeli lubicie chodzić na siłownię, świetnie, chodźcie na siłownię. Lubicie pilates? Róbcie pilates. Joga? Proszę bardzo. Bieganie? Super, nie mam pytań. Taniec, czy tenis, czy pływanie, wszystko to możecie robić, bo wszystko to jest po prostu ruch. A ruch, jak wszyscy wiemy, nie tylko sprzyja poprawie sylwetki, ale też pomaga nam z głową. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię mieć takie moje signature rzeczy, czyli e, signature zapach, paznokcie, biżuteria, fryzura, ubrania, cokolwiek, żebyście mieli coś takiego stałego w sobie, z czego ludzie mogą Was kojarzyć. Ja na przykład zawsze pachnę wanilią i wcześniej był to, myślę, mój taki typowy zapach. Bardzo dużo ludzi wiedziało, że po prostu zawsze tak pachnę.
I to było coś, co im się ze mną kojarzyło. Ale możecie mieć też signature makijaż i w makijażu myślę, że chodzi nie tyle o to, żeby się zmienić, czy poprawić, czy cokolwiek, a bardziej po to, żeby podkreślić to, co już mamy. Więc nie próbujmy nakładać za dużo makijażu, bo to wcale nie oznacza, że będziemy wyglądać lepiej, a wręcz przeciwnie, czasami mniej znaczy więcej. Chyba że chodzi o biżuterię, wtedy więcej znaczy więcej. Ważny jest też własny styl, bo słuchajcie, w tym roku, tak samo jak w przyszłym i w kolejnym, i w kolejnym, mówimy nie dla mikrotrendów, bo to nikomu nie służy. Jeżeli coś Wam się faktycznie podoba, go for it, go for it. Ja nie będę wcale Was zatrzymywać, ale jeżeli chcecie kupić coś tylko dlatego, że jest modne, ludzie, nikt za miesiąc nie będzie o tym pamiętał, więc noście to, co Wam się podoba, noście to, co będziecie chcieli zakładać i co będziecie mieli okazję zakładać. Bo myślę, że każdemu się zdarzyło kupić coś, co nam się po prostu strasznie, strasznie, strasznie podoba, ale nie mamy żadnej okazji, żeby się w to ubrać. No i też zanim rozpoczniecie zakupy, może warto byłoby zastanowić się nad posprzątaniem w szafie? Taka mała sugestia, ja teraz robię wielki clean out szafy, wystawiam ubrania na Vinted, co jest też fajną rzeczą, no bo macie dopływ pieniędzy, a także możecie się podzielić po prostu ubraniami, którymi nie nosicie z ludźmi, którym może akurat coś wpadnie w oko. Mogę też zapomnieć o skincare, bo uważam, że to jest ważna część tego, jak się prezentujemy. I nie chodzi o to, żeby mieć idealną cerę, tylko żeby było widać, że dbamy o siebie, bo trzeba używać kosmetyków, które są naturalne i które działają dla naszej cery. A przede wszystkim pamiętajmy o tym, że skincare zaczyna się od środka. Większość rzeczy zaczyna się od środka. Jeżeli będziemy pić dużo wody, jeść dużo warzyw, owoców, po prostu takich clean, nieprzetworzonych produktów, nasza skóra od razu nam to pokaże. Od razu, serio. Jak jestem przez dłuższy czas na wakacjach i po prostu jem więcej takiego jedzenia przetworzonego albo w restauracjach, w knajpach jakichś czy coś, no to czuję, że ta moja skóra wygląda i zachowuje się inaczej niż wtedy, kiedy jestem w domu i jem to, co sama sobie przygotuję. Tak samo z włosami. Po włosach też to wszystko widać. Chociaż o włosy też trzeba dbać. Cierki, jakieś odżywki, maski, termoochrona, jeżeli używacie ciepła na włosy. A może właśnie jesień to będzie dobry moment, żeby nauczyć się fryzur bez użycia ciepła? No słuchajcie, te loki, które ja mam, zero ciepła. Ja ciepła używam tylko wtedy, kiedy mam swój wash day, bardziej wojna day. Bardzo polecam ograniczenie ciepła, które używacie na włosach. Plus nie zapominajmy o tym, że w takich sprawach, które wymagają troszeczkę poczekania na efekty, systematyczność jest dużo, dużo ważniejsza od ilości produktów. Bo wcale nie zrobi różnicy to, że nałożycie Ogromną ilość maski na włosy raz w miesiącu. Lepiej zadziała nakładanie mniejszej ilości, ale przy każdym myciu. Ale jeżeli chcecie mieć glow up, to może popróbujcie nowych fryzur. Może jeżeli zawsze nosicie proste włosy, to zróbcie sobie loki, czy blowout, czy upnijcie jakoś te włosy. Na moim TikToku jest tutorial i na ten blowout na skarpetki, i na loki na skarpetki, czy na fajnego messy buna, którego możecie zrobić w sekundę przed szkołą. Mówiąc o glow upie, nie mogę nie wspomnieć o diecie. I to nie chodzi mi o dietę jako, że ograniczanie się, czy chudnięcie, czy wycinanie niektórych produktów. Nie. Mm-mm. Dieta to jest styl życia i dopasowujemy naszą dietę do siebie, a nie siebie do diety. Jeżeli macie wynieść jedną rzecz z tego filmu, to właśnie to, że my, my nie dopasowujemy siebie do diety, tylko dietę do siebie, do swojego trybu życia, stylu życia, whatever. Ale zachowując ten balans, jedząc głównie produkty nieprzetworzone, to od razu będziemy czuć i widzieć efekty, ponieważ zejdzie z nas opuchlizna, zejdzie ten stan zapalny, który mógł się wytworzyć. Pamiętajcie też, że ja nie jestem żadnym dietetykiem albo specjalistą. Mówię to, co ja zauważam po sobie i, i po swoich doświadczeniach. Dlatego ja wiem, że jak na przykład nie jem codziennie mega dużej ilości słodyczy, to znika mi ta mgła mózgowa, ten brain fog, który przeszkadza mi w tym, żeby chociażby usiąść i poczytać książkę. A dobre odżywianie, jedzenie naprawdę wysokiej jakości zdrowych produktów pomoże nam we wszystkim i zmieni totalnie nasze życie, bo dobre jedzenie sprzyja regeneracji, więc przy ćwiczeniu czy przy intensywnej nauce jest to mega, mega ważne i pomaga też budować mięśnie, które są, jak wiadomo, nie tylko aspektem estetycznym, ale przede wszystkim mięśnie pomagają nam się ruszać. Tylko dzięki nim możemy chodzić, czy w ogóle robić cokolwiek. No i tak jak już wspomniałam, dobre jedzenie przekłada się na dobrą kondycję włosów, skóry, paznokci. I dobrnęliśmy do końca moich tipów na ten jesienny glow up lock-in sezon. Pamiętajcie, że nie chodzi o to, żeby wprowadzać wszystko od razu, tylko żeby na spokojnie wdrożać to w naszą obecną rutynę. Róbcie habit stacking, czyli do tego nawyku, który już robicie, dorzućcie kolejny. Jak codziennie rano myjecie zęby, to po umyciu zębów napijcie się wody. Zrobicie od razu coś dla siebie i wiecie, no ja tak robię na przykład z kawą, bo pierwsze co ja robię, <laughs> to idę zrobić sobie kawę.
Więc robiąc kawę, nalewam szklankę wody i piję ją całą. I od razu zaczynam dzień od szklanki wody, czyli no jest to jednak lepsze niż zaczęcie dnia od kawy. I know, I know. Ale chodzi mi przede wszystkim o to, żeby wprowadzać nowe nawyki, nowe rzeczy powoli. Żeby się nie przeładować od razu, bo tak jak mówiłam na samym początku, jeżeli będziecie robić te wszystkie rzeczy od razu, ale w głowie dalej będzie ta stara tożsamość, nie zajdziecie daleko. Nagram Wam oczywiście kolejne filmy o tym i na przykład o tym, jak zmienić tą tożsamość, jak pozwolić sobie wejść w nowe życie, w nowy rozdział, czy też o tym, jak ustalać sobie nowe cele i nowe nawyki, nowe rutyny. Dajcie znać, czy jest jakiś właśnie jeszcze temat, o którym chętnie byście u mnie usłyszeli, bo z przyjemnością nagram Wam film i mam nadzieję, że teraz w tym sezonie uda mi się też być bardziej regularna z YouTube'em. Nie ukrywam, że jest to teraz cel mój na najbliższe miesiące. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie w połączeniu ze studiami, ale do tego mam jeszcze trochę czasu. Mamy połowę września, więc jeżeli chcecie razem ze mną zacząć ten rebrand season, to zaczynamy dwudziestego drugiego września, czyli w pierwszy dzień jesieni. Dajcie znać, jak podobała Wam się taka forma filmu, czy lubicie w ogóle takie filmy i te tematy. Ja powiem szczerze, bardzo lubię te klimaty w ogóle i, i po prostu jest to coś, co mnie mega interesuje, więc chciałabym się tym z Wami podzielić. Dajcie znać, jeżeli dotrwaliście ze mną do końca. Możecie napisać po prostu, że obejrzeliście, albo zostawić mi jakąś różową czy białą emotkę, bo tak jestem dzisiaj ubrana. Chciałam, żeby ten film był taki cozy i taki ciepły, bo w tym całym glow up culture tu nie chodzi o to, żeby z dnia na dzień stać się zupełnie kimś innym, tylko chodzi o to, żeby każdego dnia o jeden procent polepszać swoje życie. Koniecznie polubcie ten film i zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a my zobaczymy się już w następnym filmie.